Clarice i jej rodzeństwo długo nie mieli domu. Ich mama pracowała, sprzedając warzywa na straganie. Tam też spali pod stołami. Przykrywali się folią i workami. Clarice wspomina, że najtrudniej było zimą, kiedy miała jeden mały koc na spółkę z siostrą. Często szli spać głodni. Teraz Clarice mieszka w domu dla dzieci ulicy w stolicy kraju. Jej marzeniem jest zostać przedszkolanką. Fejniry ma 12 lat. Do centrum dla dzieci trafił po długiej tułaczce ulicami stolicy. Nie było nic do jedzenia, mówi. Nigdy nie chodziłem do szkoły. W centrum zacząłem się uczyć, pisać i czytać. Chciałbym zostać kierowcą, ale samolotu. Tak opowiada, bo nie zna jeszcze słowa pilot. Fanantenana jest półsierotą, ma 8 lat. Jej mama jest ciężko chora. Mimo bardzo młodego wieku, to dziewczynka musiała zdobywać jedzenie dla siebie i młodszego rodzeństwa. Szukała po śmietnikach i żebrała. Od roku mieszka w centrum dla dzieci ulicy i chodzi do szkoły. Chciałaby zostać nauczycielką. Na Madagaskarze najgorzej mają dzieci. Zwykle jedzą tylko jeden posiłek dziennie, ryż z sosem z liści. Na chroniczne niedożywienie cierpi tu prawie połowa dzieci poniżej 5. roku życia. Aby im pomóc, w tym roku planujemy dożywianie 1550 dzieci w kilku szkołach i stołówkach. Będziemy też dożywiać dzieci bezpośrednio na ulicach stolicy, w miejscach, gdzie żyją bezdomni. Aby się włączyć, wejdź na www.pomocafryce.pl.